Cześć wszystkim. Znowu się pogoda robi nieciekawa, ale chyba tylko dzisiaj ma coś popadać. No dobrze, deszcz też jest potrzebny. Pszczoły, słuchajcie, latają. No a ja co? Przyszedłem przeleczyć tą rójkę, którą złapałem. No tam widziałem no dosyć dużo warrozy na pszczole. Skoro warrozę widać na pszczole, no to już jest źle. Tylko musiałem poczekać te parę dni, żeby matka zaczęła jajeczka składać, żeby przypadkiem ten rój nie zmienił zdania i nie zmienił lokalizacji. Dobrze, dobrze, lepiej dać im trochę czasu. Tak moim zdaniem, z moich obserwacji to wynika. Raz miałem taką sytuację, że no rój mi wyszedł zaraz po podaniu kwasu. Matka jeszcze tam nie zaczęła wtedy czerwić. No i wiem, że to było dużym błędem. A teraz, skoro mam pewność, że już jest potomstwo, są jajeczka, no to już powinno być ok w takim przypadku. No, słuchajcie, ja na samym wstępie tradycyjnie zachęcam Was do dawania łapek w górę bądź dół, jeżeli się nie podobało. Zachęcam nowe osoby do subskrybowania mojego kanału. No i zapraszam do oglądania. Ja zaraz wleję sto mililitrów do butelki, może nie całe, no. I podam tej rójce. Ile odparują, tyle odparują. Pogoda jest, słuchajcie, odpowiednia. Dzisiaj jest trochę chłodniej, także kwas sobie pomału zacznie odparowywać. A w kolejne dni, jak będzie cieplej, no to już trochę tego kwasu będzie. No wiadomo, jak będzie cieplej, kwas zacznie szybciej odparowywać. Dlatego trzeba też uważać na pogodę. Najlepiej jakby to było tak, moim zdaniem, w granicach dwudziestu do dwudziestu pięciu stopni max. Więcej, no może ten kwas szybciej odparować, tym bardziej, że jeszcze jak jest silna rodzina, no to one podgrzeją temperaturę w ulu. I co za tym idzie? Co za tym idzie, słuchajcie, no można się sparzyć. Kurczę, owady mnie atakują, słońca nie ma. Co trochę coś tu do mnie przylatuje. No i jest duszno, będzie padać. Jest duszno, będzie padać. Powiem wam, że dosłownie przeszedłem się tu kawałek i już czuję pot na czole. Dobra, zapraszam do oglądania, widzimy się przy ulach. No i tak to mniej więcej wygląda. Tu matka grasowała w tej okolicy i tu są też jajeczka złożone, dlatego mniej więcej ten e, parnik starałem się ustawić tam, gdzie jest czerw. Tu mają jakąś resztkę ciacha, niech sobie dojedzą. E, tak jak mówiłem, szufladkę włożyłem, choćby nawet w celu sprawdzenia warrozy. No i też, żeby była lepsza termika, żeby ten kwas dłużej w tym ulu się utrzymał. No i co? No i słuchajcie, miejmy nadzieję, że tej warrozy się dużo osypie.
Co ważne, słuchajcie, no knot oczywiście, żeby był do samego dna w butelce, żeby jej tutaj nigdzie nie dotykał. No i już resztę, no to zrobią pszczoły za nas. Wytworzą odpowiednią temperaturę. Tak jak mówię, tu trzeba ustawić mniej więcej, gdzie jest czerw, gdzie są jajeczka. Tam najwięcej tego ciepła się wytwarza. No i powinno za niedługo zacząć parować. Około pięciu dni do tygodnia czasu taką buteleczkę trzymam. Zresztą tą buteleczkę wszyscy dobrze znacie, to co tu dużo mówić. No i tyle. Jeszcze jedno zapomniałem dodać. Oczywiście, słuchajcie, rękawiczki gumowe. Rękawiczki gumowe, e, okulary. No przy kwasie nie ma żartów. Dobrze, słuchajcie, jest zachować jakieś to B H P. Przy większej ilości to proponuję maskę. Czy też jak odymiacie kwasem szczawiowym, no to no jednak maska najlepiej na twarz. Tak, żeby dobrze osłoniła oczy. No i przede wszystkim z jakimiś filtrami, żeby ograniczyć to, e, wchłanianie tego kwasu. No i cóż więcej mogę dodać? No słuchajcie, sposób sprawdzony, działa. Jeżeli chodzi o leczenie pszczół, no to myślę, że będę tutaj wszystkie odkłady leczył przed nawłocią. Ogólnie wszystkie rodziny z odkładami będę leczył przed nawłocią i po nawłoci, tak aby wyleczyć to pokolenie, które ma przetrwać zimę. No ogólnie warozy no, dużo nie widać, pomijając oczywiście tą rójkę. Dobrze jest też zrobić tą całą flotację alkoholową, czy jak to się nazywa. No niestety poświęcić parę pszczół, ale wiecie, na czym stoicie. No i co? No, a może słuchajcie, do tych silniejszych rodzin, do tych odkładów, jak będzie pogoda, to może też podam po butelce. No zobaczę, jeszcze to przemyślę. Na chwilę obecną to chciałbym, żeby one też nabrały siły. Jak będą już tak na pięciu, sześciu ramkach, no to z powodzeniem można podać wtedy, wiadomo, jak sześć ramek, no to około tam pięćdziesięciu do sześćdziesięciu mililitrów na taki odkład. Tu, że jest silna rójka, no to podałem tam no prawie sto, niecałe. Także no tak to, słuchajcie, u mnie w tym roku wygląda. A jednak przy tej większej ilości rodzin jest trochę pracy. Tym bardziej, że no teraz, jak sami wiecie, wszystko się nakłada. I plewienie w polu. No i ogólnie z multum roboty. A też człowiek czasami by chciał odpocząć, a ja zamiast odpoczywać, no to w niedzielę klepię ramki i tak dalej. Te przeglądy też męczą. No teraz już nie będzie trzeba tak często przeglądać jak wcześniej, ale powiem wam, że paręnaście rodzin uratowałem od wyrojenia się w tym roku. Także jest sukces. Podejrzewam, że tylko jedna rodzina mi się wyroiła.
Także tragedii nie było. Po lipie, tak jak mówiłem, zrobię jeszcze około dziesięciu odkładów. No i będę miał tu coś koło czterystu rodzin. Dokładnie teraz nawet nie wiem, ile sam mam. Nie wiem, coś koło trzydziestu. Coś koło trzydziestu teraz mam, ale no, nie powiem wam, bo nie chodzę, nie liczę tego, a czasami jak sytuacja tego wymaga, to się jakiś odkład zrobi, czy te rójki. No, ta rójka, no to powiem wam, że jest największa chyba w tym sezonie, jaką złapałem. No i jestem z niej zadowolony, tylko że tak jak mówię, no było widać dużo warrozy, no obowiązkowo musiałem ją od razu przeleczyć. Dostały ciacho i myślę, że może jeszcze raz im tylko kilo podam. One, one słuchajcie, noszą, one widzę, że już noszą miód, noszą nakrop. Także tu niech mają tylko ze dwa kilo na odbudowę tej węzy, na start, na ten też okres, kiedy je będę leczył. A później, no słuchajcie, no jest sezon, tym bardziej, że u mnie tu są o tej porze też pożyczki dookoła. Powinny sobie śmiało dać radę, a może nawet coś z lipy przyniosą. No zobaczymy. Zobaczymy. No powiem wam tak, ten sezon, nie chcę zapeszać oczywiście, no ale zapowiada się dużo lepiej jak poprzedni. Dużo dało, dużo mi dała ta hodowla matek, te uliki weselne. Powiem wam, że żałuję, że wcześniej nie hodowałem tych matek. No jest z tym wygoda, jest z tym wygoda, a w zeszłym roku to głównie właśnie przez te matki, nieunasienianie się matek, przez to, że ginęły w locie godowym, przez to głównie miałem te problemy. No i co za tym idzie, no te rodziny nie były, te odkłady też nie były w takiej kondycji, jak powinny być. A w tym roku no jest dużo lepiej. No też nie mam takiego dużego parcia, bo już mam o wiele więcej rodzin niż poprzednio. No a jestem bardzo blisko swojego celu. No i słuchajcie, zapraszam wszystkich do oglądania, zarówno tych starych, jak i nowych widzów. Ciekawe, czy dam radę pracować przy tych czterdziestu rodzinach i dam radę co sezon ogarniać taką liczbę. Oczywiście pracując na etacie, uprawiając pole. No będzie dużo roboty, no ale nie ukrywam, że chciałbym też przy okazji coś wyciągnąć z tych pszczół, coś, no po prostu, żeby to robić. No. Przy takiej ilości, no to nie ma co ukrywać, że <clears throat> człowiek też by chciał, żeby mu się coś zwróciło tych pieniędzy. A zawsze się przydadzą w gospodarstwie, słuchajcie, to na jakieś nowe maszyny, może jakieś pole w przyszłości, może jakiś las w przyszłości pod pasiekę. Czemu nie?
Dobra. Na dzisiaj to tyle. Zapraszam do oglądania. Trzymajcie się. Cześć, hej. Słuchajcie, tu mam tą rójkę od kolegi. One co prawda tu mają węzy dołożone, ale skoro mam tu parę ramek, to dam im tutaj. Będą miały ochotę, to przejdą i zaczną coś odbudowywać. Nie to nie. O tej porze, słuchajcie, no nie zaszkodzi. Ma być pogoda. Bez kraty odgrodowej. Tak jak mówię, jak odbudu-, od-, odbudują coś, no to ja będę zadowolony. A jeżeli nie, no to też im się tutaj nic nie stanie. No, rodzina jest już powiedzmy w miarę, w miarę silna. Tu jakby zabrać te dwie ramki, no to powiedzmy, żeby na ośmiu ramkach siedziało. No i tak jak mówiłem, na chwilę obecną im pięć ramek dołożyłem. Zobaczę, co się będzie działo. Jeżeli będą chciały, e, budować, no to na dniach im dołożę drugie pięć. I na chwilę obecną bez kraty odgrodowej. To jest tak jak mówię, to jest ten rój z tą pszczołą kortówką, który wziąłem od kolegi w tym roku. One powinny, myślę, no lada moment, kwestia paru dni i coś tutaj próbować budować. Także za parę dni im dołożę kolejne pięć ramek.